Pues está solo he right. perdido hasta el sentido al hablar Con solo escucharte, con solo mirarte Cinek 115 kim pani jest? proszę zaczekać widziałam cię czego pani szuka w moim domu? ciebie zapłacisz mi za wszystko proszę się wynosić, milcz zostaw dziecko zwariowałaś? wynoś się Widziałaś Blankę? Nie, nie ma jej w pokoju. Widziałam ją przez okno. Może się wyprowadziła? Nie, szła przez ogród ubrana jak francuska. Boże, tylko nie to. Przysnęło mi się. Co tu się stało? Boże mój. Boże, dopomóż. Mówiłam ci. Ostrzegałam. Na pewno Blanka się wyprowadziła. Nie, to nie była Blanka, lecz Ivet. Widziałam ją z okna, jak przemykała przez ogród. Była ubrana wyzywająco. Jak to drugie wcielenie gubernatki. Trudno mi w to uwierzyć, ale to prawda. Znów Iwet. Miałam złe przeczucia. Poszukam jej. Gdzie? Nie wiem. Rozejrzę się. Najpierw idź do Mariciuj. Córeczko, Mariciuj, królewno, ocknij się. Na szczęście wracasz do siebie. Co się stało? Życie moje. Możesz wstać? Nie wiem, co robić. Bogu, dzięki, że się ocknęłaś. To krew. Widziałam, stranna. Co tu się stało? Pani Cecilio, proszę pani. Mamo, mamo, proszę cię. Dlaczego mam iść do Mariciuj? Bo muszę znaleźć Blankę. Po co mam iść do Mariciuj? Powiedz raczej i wet. Poszukaj jej u Mariciuj. Mów jaśniej. Iwet na pewno tam poszła i może zdarzyć się nieszczęście. Pomóż mi ją podnieść. Już. Ale co się stało? Ona jest ranna. Widziałam. Co się wydarzyło? Była tu ta kobieta. Jaka kobieta? Francuska, która skrzywdziła Omara. Boże. Mamo. Córeczko. Bardzo cię boli? Bardzo? Leci ci krew. Jesteś ranna. Uważaj. Gdzie twój Dzidziuś? Dzidziuś? Trzymała mnie na ręku, kiedy ta kobieta się na mnie rzuciła. Gdy tu weszłam, małego nie było. Boże, zabrała moje dziecko. Co ty mówisz? Zabrała je. Blanka wyznała mi, że Iwet nienawidziła Viviany i dlatego ją zabiła. A teraz nienawidzi Mariciu. Dlaczego nie powiedziałaś mi tego wcześniej? Bo nie wierzyłam, że zrobi coś Marichui Zadzwoń do niej i sprawdź, czy nic się nie stało Telefon Proszę Zabrała moje dziecko, ale dlaczego? Boże, nie rozumiem Trzeba ją odnaleźć Kiedy nie wiem gdzie Musimy odebrać jej dziecko, ale gdzie ona może być? Ta kobieta nie jest normalna. Znów może zabić. Niech pani tak nie mówi, bo umrę ze strachu. Dokąd mogła je zabrać? Zadzwonię do Leoparda. Lepiej do Juana Miguela. Dlaczego? Może zabrała dziecko do jego domu? Niby dlaczego? Wiem, co mówię. Zadzwoń natychmiast. Zrób to. Nie odbiera? Zajęte. Zajęte. Zadzwoń na komórkę. Nie znam numeru. Ja też nie. Zadzwoń do domu i Dora albo Martirio mi go podadzą. Tracimy za dużo czasu. Zadzwoń jeszcze raz do San Romana. Może numer jest już wolny. Dalej zajęty. A drugiego nie pamiętam. Jadę tam. Zajęte. Co zrobisz? Jadę do Marciu. Ja dalej będę dzwonić. Ja też będę z samochodu. Powinieneś był mnie posłuchać. Ta kobieta to tykająca bomba zegarowa. Pojadę z tobą. Zostań. I jeśli się czegoś dowiesz, daj mi znać. Masz rację. Zostanę. Ona trzyma na ręku dziecko mojego syna. Trzeba wezwać lekarza. To nic poważnego. Jak to? Pani się wykrwawia. Nie. Zadzwoń do mojego domu. Podam ci numer. Słucham. Proszę mówić. Dziecko, kuanie Miguelu, co zrobiłaś? Dlaczego jest z tobą? Daj mi go. Co się stało? Mów, co zrobiłaś. Co?